Wdarcie się około dwudziestoosobowej grupy. Ja co prawda nie widziałem tego, nie byliśmy tam z kamerą, ale wiem od uczestników tych wydarzeń, że takie one właśnie miały przebieg, że była to około dwudziesto-czterdziestoosobowa grupa, która próbowała w ten sposób wedrzeć się do Sejmu. Natomiast policjanci starali się bardzo szybko zareagować i właśnie jeden z uczestników protestu jest już na terenie sejmowym. Przeskoczył przez ten płot, ale jest, stąpa w tej chwili po gzymsie nad garażami. Widzą to Państwo wprost na swoich ekranach. Ten człowiek w przebraniu właśnie próbuje zejść na dół, na, w stronę garaży. Nie, jednak nie. Mówiąc kolokwialnie, pytasz i masz, to jest właśnie jeden z tych, z tych e, najbardziej charakterystycznych chyba uczestników tej manifestacji, który wszedł na drugą stronę, ale w tej chwili wdrapał się już na płot i siedzi na nim okrakiem, jak Państwo widzą, pomimo apeli uczestników tej manifestacji o to, żeby zszedł, żeby nie prowokował policjantów, no cały czas pozostaje w tym miejscu.